Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robili kolizje drogowe, więc zostawcie subika i łapeczkę w górę. I my już przechodzimy do odcinka. Wyjeżdżamy z garażu, znaczy wyjeżdżamy z parkingu, bo tam stanęliśmy. A tu oczywiście co? Czekajcie, ja mam kierunkowskaz? Nie, który to był kierunkowskaz? Nie, czekajcie, bo to było światło. L to było tak jakby lewy, a K to było prawe. Okej. Wyjeżdżamy. No jedźcie. No dobra, nieważne, wyprzedzimy. To już nie jest w nadmiarze z przepisami. To już się stało. To nie wiem. Więc ominiemy go i jedziemy. Po prostu sobie. On i tak zniknie, więc nie będzie tego. Chociaż... No! Widzowie, to już było trochę niebezpieczne, chociaż nic się chyba nam nie stało. Chyba. Siemka, koledzy. Dobra, trzeba stąd wyjechać. To jest chyba ten ośrodek taki szkoleniowy dla aut. Jeszcze szybciej jedź. To się w ogóle jedzie? Nie. Widzowie, ja spróbuję stąd jakoś wyjechać i się w sumie widzimy za chwilę. Widzowie, okazało się, że tutaj jest wyjazd, więc my jedziemy. No to tak, jedziemy sobie. Szybciej, szybciej jedź tym autkiem. Jest kierowca, który się normalnie jedzie. Dobra, trzeba jechać szybko. Tu wyprzedzenie. No on mnie uderzył! No on mnie uderzył! Nie moja wina, proszę pana, to tamtego z tyłu proszę pytać. Jak on w ogóle wjechał w niego? No w sumie ja nie ustawiłem, żeby tutaj była policja, więc oni będą chyba robili co chcieli. No jak mi zajeżdża drogę? A idź. Nasze auto trzyma się nawet. No i od razu jadę po trawniku na jak. Jedź tym szybciej chyba. Nie, bo mi skręca. No co jest? To jest ta trasa niefajna. O ja cię. Mogę w drugą stronę jechać. No to jeszcze raz.
Dobra. Jedziemy szybko. Nie, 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 nie. Dobra. Nie, po co oni tutaj zakręcają, chyba tylko na kółeczka jakieś. Dobra, wyjeżdżam w tą stronę. Nie, dobra, wyjadę w tamtą stronę. Nie pytajcie, czemu ja tutaj jadę. Po prostu no sobie jadę. Nie, wpadłem w poślizg. O ja cię. Dobrze, że uratowałem to. Tak to bym już w autospacji byłoby za szybko. <clears throat> Mam pytanie, co tutaj się stało? No nie umiecie jechać pasami? Co mi się stało? No na pewno mi się gra nie ścięła, bo oni jadą. Widać te koła. A nie wiem, którędy jechać, czy w niego, czy we mnie. No wiecie co, tu są takie korki. No zakręć najlepiej. No i to jest postawa. Zakręć, przejedź może środkiem. No co ty robisz, Fiacie zniszczony? Nie, takiego to trzeba wyrzucać. Wszyscy myślą, tylko nie on. My tu z korku próbujemy wyjechać, a on nam szyby obija. Nie wiem, czy ja w sumie tędy powinienem jechać, ale nie szkodzi. <clears throat> Dzień dobry, ja na spotkanie. Więc proszę się odsunąć. Powiedziałem, proszę się odsunąć. Pana też się to tyczy. No halo, proszę mi nie uciekać. Proszę się odsunąć, dziękuję bardzo. Ale ścina grę. To jest woda. Komuś chyba olej wylał. No to jest woda, dobra. No bo tędy można jechać, widzowie. Ja coś myślę, że tak. O nie. Czekajcie. O, dobra. O, to jest woda. Dlatego oni tak wolno jechali. Halo, halo. Ja cię... Co mi się odpaliło? Dobra, jedziemy. No to na spokojnie można jechać. To są dwa pasy. A drift też można, czy nie? Ale tu ja widzę prawie same kowety. Dużo kowetów widzę. O, i Bisiu, dzień doberek. Tylko nie zjeżdżajcie na mój pas. No jak zjedziecie, nie daruję. No, w mieście ile można? Z 30, no aż 50. Dobra, żeby nie było za nudno. Nawet go nie dotknąłem.
Dobra. No ja cię, żeby nie było za nudno, tymczasem ja wyjeżdżam Co mu się stało z kołami? Dobra, nieważne. Widzowie. Widzowie, zmiana planów. W dzisiejszym odcinku jest, że jedziemy po prostu przez tamto miasto i nie możemy się po prostu rozbić. Takie jakby po prostu jeżdżenie po mieście. Proszę pana, no ja proszę. Dziękuję. No proszę pana, ja nie chcę dzisiaj do mechanika. O ja cię, ale tym autem zarzuca. Nie bez powodu takie kupiłem. He, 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 he. Jedź pan, jedź pan. Jedź, gościu, proszę cię. Jedź. I się nie zatrzymuj, proszę. Bo jeżeli się zatrzymiesz, to będzie źle. Dobra, mogę go wyprzedzić chyba nie. Dobra, nie jedzie nic chyba. To wyprzedzam. Dobra. Nie mów, że zahaczyłem o niego. Chyba nie zahaczyłem. Nie! Stój! Lewo, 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 lewo. Dobra. Gdzie musi na parkingu się zatrzymać, żeby zobaczyć, czy w kogoś uderzyłem, czy nie. No proszę pana, jedź. No jest tam ktoś, bo chcecie wyprzedzić. Możesz tak nagle nie hamować. Prosiłbym. No światełka sobie jeszcze odpalę. Coś pociąg, bo trzeba mieć, bo policja by mnie złapała, której tu nawet nie ma. Bo teraz są sobie w sklepiku i jedzą pączka. Dobra, jest tam ktoś? No jest, a co? Jest, no jest. Jak zawsze. No w niebieskim! W niebieskim! A ten co robi? On się kryje? Przed kim? Co wy robicie? No nie, no z nimi się nie da. Oni sobie postanawiają tak. Nie no, dawajcie chłopy, zablokujemy im sobie drogę. Oni, no dobra, jak chcesz, to blokujemy drogi. A co innego mamy do roboty? No właśnie, właśnie nic.
Tam na końcu, pamiętam, była ta blokada, więc potem muszę zawrócić sobie. Szkoda, że tam jest w sumie blokada i nie dokończyli tej mapy. Byłoby fajnie. O, a to ty znowu, to ty, panie Kowecie. No nie, co wy znowu robicie? Co wy myśleliście znowu? Że co będziecie robić, no? Pochwalcie się. Aha, no sobie od środka gdzieś otworzyć. A, no dobra. No i co tu się stało? No powiedzcie mi. No. Właśnie kogo to zderzak, no? Powiedz mi. Nie powiesz, dobra. To twój Jak on jest tu, a zderzak jest tu? No wytłumaczcie mi. No dobra, nieważne, jedziemy dalej. Nie będę tam jechał. To było... Ja ci miałem jechać, ja jak proszę w życiu uważać, a nie... Dobra, od teraz chyba. Znaczy wcześniej ja tego i tak nie umiem wycinać, więc tego się nie wytnie, więc no nieważne. Więc po prostu jedziemy dalej. Jedziemy w dal, jedziemy w dal. Lewo. Pik, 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 pik. Prawo. No i proszę bardzo. Ile wyprzedziłem aut? Aha, to jest ciągła. Dobra. Dobra, nieważne. Czemu w ogóle tu mam dwa liczniki prędkości? Ale to jest w ogóle licznik prędkości? Ja cię co tak... No co ty robisz? No co mi hamujesz? No co mi hamujesz? Przecież ciebie do mechanika muszę jechać. A tam jest w ogóle zjazd, czy nie? Nie. Dobra, nieważne. Tutaj już do ciebie się chyba wymieniono. Na temat ubezpieczenia. Ubezpieczenie to ty masz. Żeby mi dać. Czy ty byś mógł się przesunąć, czy nie? Proszę, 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 przesuń się. Nie jedź we mnie. No i teraz mi przez niego samochód nie skręca. I teraz uderzę w typa i powie: wymieniono ubezpieczenie. Ubezpieczenie po co mi, skoro to on mi zepsuł auto. No właśnie, po co oni te ubezpieczenia mi dają w ogóle? No i przez niego nie mogę skręcać. No i co się mi stało? Co się stało? No już nie mogę. Wysiadam z tego auta. I powiedzcie mi, co tu się stało. No oczywiście, że typek wziął i teraz oberwałem kamieniem, a czym innym.
Dobra, nieważne, chyba się już nie wyjedzie. Rip my car. No. Rip my car. Jeszcze raz próbujemy. Tylko niech oni są... No właśnie, czego się spodziewać po takich botach? Nie! Przepraszam pana! Przepraszam ich! Czekajcie chwilę. Nie, nic mi się nie stało, ale dobry ze mnie kierowca. Piu! Piu, piu, piu. Jedziemy. Kamera kierowcy. Wow. Jedziemy. Dobra. Tu mam lampki włączone. Co ty tak wolno jechałeś? Proszę, nie. Gdzie moja lampka? No schowała się. Jedź, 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 jedź. W prawo. Pod górki. Pod pagórki. I mamy otworzony bagażnik. Proszę państwa, bagażnik. I teraz go nie mogę zamknąć, jest problem. To ja, może tak? No, ja ci teraz nic nie widzę. Zamknij bagażnik. O. No niech on zamknie ten bagażnik. No, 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 brawo, brawo. Ja się. Czekajcie, przystanę trochę tutaj. Muszę wysiąść z tego auta. I własnoręcznie. No i proszę bardzo, voila. Trochę wgniótł się, ale nie szkodzi. Znaczy to auto tak zarzuca. Dobra, nieważne. Halo? Halo? Mogę jechać? W drzewie chyba ciężko jechać. Nie, może spróbuję nas jakoś tam wyciągnąć. Ui. Nie, w kamień. W kamień najgorzej. Co to się tak dymi z tyłu? Widzowie, jedziemy dalej. Nie, nie, jeszcze raz nie. Ale tu wszystko ładnie widać w ogóle.
Widzowie, nie wiem, czy się to uda. To robię dopiero pierwszy raz na tej mapie, ale... No i za to chyba subiczek i like się należy, co nie? Chyba się należy. Zmieniono temat z... Ja ci dam informacjami, na pewno, o ja cię. I co mi teraz zrobisz? I co mi teraz zrobisz? Wyrwie koło i co? <laughs> Nie. Dobra, widzowie, to mój helikopter. Helikopter. Mhm. A więc tak, widzowie. To był chyba krótki nawet filmik, ale nie szkodzi. Myślę, że wam się spodobał. Będzie więcej takich odcinków, jeżeli nagram. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. Ja się, widzowie, z wami żegnam. No to cześć.